Bardzo krótki filmik, jak przezimować papirusa, który przebywał latem w oczku wodnym. Wyciągamy z doniczką całego, bądź tak jak w moim przypadku z kieszenią. Filmik o kieszeniach jest na kanale. Uah! Umieszczamy w kastrze budowlanej i ścinamy. Jeśli chcemy papirusa rozmnożyć, bierzemy sobie taką tyczkę lub dwie, skracamy i w ten sposób wsadzamy do pojemnika z wodą. Tu pojawią się korzenie, mamy sadzonki na przyszły rok. Całą karpę zalewamy wodą. Nie musi być tak, jak była woda w oczku, może być płycej. Chodzi o to, żeby cały czas było nasiąknięte. I zabieramy do garażu bądź piwnicy. Może być całkowita ciemność, żeby temperatura nie spadała poniżej zera i na wiosnę możemy go z powrotem sadzić bądź dzielić.